Przed tym starciem dałem na swoją kartę społeczność na YouTubie ankietę, w której mogliście głosować na temat ostatecznego rozstrzygnięcia tego spotkania. Zazwyczaj robię to również na Facebooku, natomiast w tym przypadku zapomniałem, ale jakby co to Facebook Tradaj. Wynik jej był następujący. W momencie, gdy robiłem screena, tylko 21% głosujących wytypowało dobre, ostateczne rozstrzygnięcie. No więc spora część z was się na ten temat pomyliła. Ale powiem wam też szczerze, że trochę mnie te wyniki ankiety cieszą, bo to pokazuje, że nasza polska ekstraklasa jest ligą nieprzewidywalną, a przez to znacznie ciekawszą. FKS z Mielca zremisował dzisiaj na własnym stadionie z Radomiakiem Radom 1-1 po golu Hamulicia z główki w 71 minucie, przy równoczesnym, bardzo precyzyjnym podaniu Krystiana Getingera z rzutu rożnego. I na pewno jeśli chodzi o gospodarzy, byłem bardzo ciekawy ich dzisiejszej postawy po ostatniej genialnej prezencji i zwycięstwie pewnym w Poznaniu, bo jednak Mielczanie w Wielkopolsce w starciu z mistrzem Polski naprawdę zaimponowali. No może nie samym stylem gry, ale determinacją i umiejętnością wygrywania spotkań. No i ostatecznie nie widzieliśmy dzisiaj tak dobrych zawodów tej ekipy, ale sam mecz jak na standardy naszej polskiej ekstraklasy był nawet dobry. Samo tempo było niezłe, ale najbardziej szwankowała chyba dokładność. Przez co gospodarze zagrozili dzisiaj bramce gości dwa razy. Wróć, trzy. Pierwszy raz to był wysoki pressing Przemysława Maja na Kobylaku. Kobylaku, który prawie zresztą nabił w tej sytuacji Maja na bramę. Drugi raz to strzał Lebedyńskiego z dystansu, a trzeci to oczywiście akcja bramkowa Hamulicia, który był chyba najlepszym zmiennikiem dzisiejszego starcia. I najlepszym piłkarzem dzisiaj FKS-u ogólnie, bo zaraz po wyjściu z ławki naprawdę dawał sporo ożywienia i widać, że chciało mu się za tą piłką latać. A dobra, w tej ocenie wziąłem pod uwagę tylko kryterium biegania za piłką, ale jakbym nie brał go pod uwagę, a brał ogólny całokształt, to wydaje mi się, że Mrozek zagrał też dzisiaj całkiem nieźle. Bo przecież w pierwszej odsłonie obronił wyjście sam na sam, które zresztą nie było aż takie łatwe, wydaje mi się, do wybrony. No i dobra, jeszcze oddając, wydaje mi się, że można pochwalić Krystiana Getingera za samą asystę, bo jednak to podanie było precyzyjne. No ale dobra, jak już jesteśmy przy asystentach, to muszę powiedzieć, że moim ulubionym piłkarzem tego meczu był inny asystent dzisiejszego spotkania. Bo może brama Abramowicza ponownie była genialna, to jednak asysta Cele była równie genialna, jak nie genialniejsza. A nawet poza tym dograniem, ten chłop wyglądał dzisiaj bardzo pewnie z piłką przy nodze i zdecydowanie ona mu <laughs> nie przeszkadzała. I spokojnie mógł w tym spotkaniu zaliczyć jeszcze co najmniej jedną lub dwie, a na pewno jedną przy podaniu do Dariusza Pawłowskiego, który przestrzelił główką nad bramką. Natomiast jeśli chodzi o samą postawę Radomiaka w tym meczu, wydaje mi się, że była to ekipa lekko konkretniejsza od swojego rywala, bo jednak mieli więcej klarownych szans strzeleckich i tak na pierwszy rzut oka wyglądali na zespół, który szukał więcej kreatywnych rozwiązań. To jednak sama skuteczność dzisiaj, ponownie zresztą jak w meczu z Miedzią, lekko szwankowała. Czego przykładem była chociażby ta sytuacja Pawłowskiego czy Alvesa. Na pewno 2 punkty po dwóch pierwszych kolejkach nie są jakimś wymarzonym startem sezonu, ale biorąc pod uwagę, że niektóre kluby Ekstraklasy po dwóch pierwszych seriach tego sezonu mają 0 punktów na koncie i dług bramkowy aż 5, to ja bym jednak nie bił zupełnie na alarm w Radomiu, ponieważ ten zespół nie prezentował się dzisiaj najgorzej.
A wielu skazywało ten klub na znacznie gorszą prezencję w tym sezonie. Po tym spotkaniu zespół z Mielca zajmuje przyzwoite czwarte miejsce w tabeli z 4 punktami nomen omen, a zielony RKS z Radomia jest 10. i ma 2 punkty na koncie, natomiast ja też bym się jakoś szczególnie nie sugerował tą tabelą, ponieważ rozegraliśmy dwie nawet niepełne kolejki naszej polskiej ekstraklasy, więc ja to tak naprawdę mówię czysto informacyjnie i nie ma co się tym sugerować. Ja was zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka Tradaj po więcej ankiet i zapraszam na posiadanie dobrego humoru. No. Widzimy się w czwartek po 4 meczach, o mój Boże, znowu będę musiał montować w nocy. No ale taki już mój los, no. Nawet lubię to robić. Dzięki za uwagę i do następnego.